Dzień dobry, witam na konferencji prasowej po spotkaniu GKS Tychy Okocimski KS Brzesko. Z nami trenerzy obu ekip. Zanim poproszę o pomeczowy komentarz, jeszcze informacja, mecz oglądało 250 widzów. Bardzo proszę o pomeczowy komentarz. W pierwszej kolejności trener zespołu gości pan Czesław Palik.
No cóż, bardzo się cieszę, że wygraliśmy spotkanie. Myślę, że zespół wygrał, który był bardziej umotywowany i momentami grający niezłą piłkę i to zwycięstwo, myślę, jak najbardziej zasłużone. Tym bardziej, że potrafiliśmy wykorzystać tą sytuację, gdzie graliśmy w przewadze, gdzie wcześniej przed rzutem karnym mieliśmy doskonałą sytuację, że to będzie się śniło nam tym, co nie strzelili po nocach, bo z 3 metrów dwukrotnie chcieli z bramkarza zrobić bohatera, no i zrobili, bo nie trafili z 3 metrów do bramki, gdzie było to naprawdę sztuką. Później przed naszym nieszczęściem, no, bardzo ładna akcja, płynna, bardzo ładna akcja po lewej stronie, dośrodkowanie i strzał z 13 metrów gdzieś powinno to wpaść do bramki, a jednak Smułka trafił w spojenie słupka z poprzeczką, bramka nie padła. Później no, faul, który myślę, że żółta kartka to by była już z wykrzyknikiem, a nie czerwona. A tak to w naszej sytuacji zawodnik, który jest w tej chwili wiodącą postacią w zespole, jest to duże osłabienie. Także okupiliśmy to zwycięstwo no, tą czerwoną kartką, którą zawodnik nasz otrzymał. Myślę, że no, zasłużyliśmy na to zwycięstwo. Cieszę się z tego bardzo. Przywracamy się jednak do życia, bo będziemy mieć o co grać. Bo w tej sytuacji, co wyniki padają wcześniejsze, co wiedzieliśmy, no bardzo trudno nam było się jednak dodatkowo motywować, bo to by powodowało tylko usztywnienie. Tak cieszymy się z wygranej, a życzę GKS-owi i trenerowi Piotrkowi no, dalszych sukcesów, bo jako Beniaminek my też, ale oni gdzieś są, a gdzie my? Oni na innym biegunie, my na innym. Życzę mu z całego serca, żeby mu się wiodło dalej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Trener GKS-u Tychy pan Piotr Mandrysz.
To spotkanie przegraliśmy w głowach, myślę. Fakt, iż ewentualne zwycięstwo mogło nas wywindować aż na trzecie miejsce w tabeli, chyba wpłynęło w sposób paraliżujący na moich podopiecznych, bo nie ukrywam, że dzisiaj zagraliśmy słabo. Jeśli miałbym kogoś wyróżnić, to tak prawdę powiedziawszy nie za bardzo byłoby kogo. Stąd muszę się zgodzić z trenerem gości, że zespół Okocimskiego wygrał zasłużenie. Cóż, planowałem w przerwie zrobić dwie zmiany, ale niestety czerwona kartka pokrzyżowała mi te plany i nie udało mi się poprawić zmianami jakości naszej gry po przerwie. Praktycznie walkę podjęliśmy dopiero po opuszczeniu boiska przez kapitana zespołu gości, gdy siły były wyrównane. Wtedy próbowaliśmy odwrócić losy spotkania, ale dzisiaj byliśmy po prostu za słabo dysponowani. Gratuluję trenerowi gości zwycięstwa i życzę mu w dalszych meczach samych zwycięstw. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Mamy jakieś pytania?
Do trenerów obydwu drużyn. Czy mieliście kiedyś okazję grać przy słabszym sędziowaniu niż dzisiejszy?
Może najpierw trener. Pytanie do trenerów obu. Może pan powtórzy jeszcze raz?
Czy mieliście kiedyś okazję grać przy słabszym sędziowaniu niż dzisiejsze?
Och, wie pan, ja w swoim życiu widziałem różne sytuacje, także nie jest mnie w stanie nic zaskoczyć. Natomiast no, kartka z jednej strony, z drugiej ta czerwona zwłaszcza, no to jeszcze Piotr ma tak, że druga żółta, prawda? A u mnie od razu, no, czy to był faul na czerwoną kartkę, no to się bardzo mocno zastanawiam, ale taką decyzję podjął. Mówi, że to była tak na kolana, tak mi powiedział, bo się spytałem, bo ja tego dokładnie nie widziałem. Ale myślę, że no, sędziowanie nie polega tylko, żeby kartkować jednych czy drugich, bo jeśli nie ma znamion chamstwa, nie ma znamion brutalności, no to nie widzę potrzeby, żeby dodatkowo jeszcze karać kartkami.
Panie trenerze?
Ja już widziałem słabsze sędziowanie w czasach, gdy pracowałem w Ekstraklasie, ale to były troszkę inne czasy i wtedy Wtedy takie rzeczy działy się nagminnie. No, powiem tak, spotkanie na pewno nie było tak zacięte, żeby sędzia pokazywał tyle kartek, a naprawdę ja rozumiem rozżalenie trenera gości, bo z powodu straty zawodnika, który będzie pauzował. Nie zmienia to jednak postaci rzeczy, że no, to jest takie same osłabienie w trakcie grania jak usunięcie zawodnika po dwóch żółtych kartkach. Ja uważam, że ta sytuacja, w której Adam Imiela otrzymał żółtą kartkę, to się w ogóle nie kwalifikowała na cokolwiek. No niestety sędziowie popełniają błędy, tak jak my jako trenerzy również, czy zawodnicy na boisku także. No, ja bym nie chciał tutaj obarczyć winą za ten wynik z arbitra, aczkolwiek sędziował słabo.
Przy karnym popełnił błąd, czy nie? Z perspektywy ławki.
Do mnie?
Tak, czy przy karnym?
Nie, nie jest to...
Inaczej, czy wejście Kopczyka było czyste może tak?
No właśnie, bo to do tego muszę się ustosunkować. Ja uczulałem zawsze moich piłkarzy, że w polu karnym nie można dać sędziemu pretekstu do odgwizdania karnego, a byłem za daleko, aby móc ocenić, czy Łukasz ten pretekst sędziemu dał, czy nie. No. Wiem jedno, że była to sytuacja niegroźna, bo zawodnik nie był twarzą do bramki, tylko tyłem. Ona była z gatunku takich, których obrońca nie powinien ingerować w ogóle. Ale nawet nie rozmawiałem z Łukaszem na ten temat. Spytam go, a zobaczę sobie na wideo i wtedy będę mógł się po prostu do tego ustosunkować. Co nie zmienia postaci rzeczy, że no, wynik już padł, no, już jest, jak to się mówi, musztarda po obiedzie.
Dziękuję bardzo. Mamy pytania jeszcze jakieś? Rozumiem, że nie, także dziękuję. Do zobaczenia 8 maja przy okazji meczu z GKS-em Katowice.
Dziękuję, Krzysiu.